Okazji Święta Niepodległości padają znane, uznane wielkie nazwiska jej ojców. To my pięć lat temu na tym rondzie postanowiliśmy upamiętnić, uczcić także w dużej mierze bezimiennych bohaterów walki o niepodległość.
Józef Piłsudski pozostał w Warszawie. Tej nocy spotkał się z przedstawicielami Soldatenratu. Zagwarantował bezpieczną ewakuację niemieckim żołnierzom pod warunkiem, że porzucą broń, amunicję i lokomotywy.
To dni, w których przyszła wolność, to dni, w których przyszła niepodległość. Ona nie spadła nam z nieba.
Nie zwątpili i krwi swojej nie szczędzili.
Przed Polską leży i stoi wielkie pytanie.